Cześć, mam na imię Róża, a to jest mój program Możliwe. Gościmy dzisiaj w Curyło Projekt Salon Akademii, a moim gościem jest Sebastian Curyło, założyciel tego miejsca. Sebastian, twoja mama pokazała ci, jak prawidłowo trzymać nożyczki?
E, jeśli chodzi o prawidłowe trzymanie nożyczek, to nie pokazała mi mama. E, mama mi e, zaraziła mnie tą e, pasją ze względu na, na to, że e, dorabiała sobie jako jeszcze fryzjer. Ogólnie była krawcową, ale dorabiała sobie jako fryzjer, więc e, prawidłowe trzymanie nożyczek nie, bo myślę, że nie miała aż tak pojęcia na ten temat, ale samą tą pasję i to, że mogę zostać fryzjerem, jak najbardziej wyszło z jej talentu, który miała.
Zaczynałeś bardzo wcześnie, mając kilkanaście lat, ścinając w piwnicy swoich kolegów. Brak pieniędzy nigdy nie blokował cię w rozwoju?
To znaczy ja myślę, że tam pieniądze są bardzo potrzebne do życia, ale ja jestem takim żywym przykładem, że nie mając nic, jeśli się jest konsekwentny w dążeniu do celu i podążaniu tą swoją drogą, którą sobie tam człowiek obierze, jak najbardziej można zyskać wszystko. Oczywiście trzeba czasu, bo to nie jest tak, że pstrykamy i już mamy, tylko trzeba poświęcić się.
Tak. Gotowe.
Ja pamiętam, że <laughs> wyłączali mi telefon, miałem abonament i wyłączali mi telefon ze względu na to, że nie miałem za co go zapłacić, bo wolałem jechać na szkolenie i zainwestować pieniądze z pierwszych moich pieniędzy, które zacząłem zarabiać na, na strzyżeniu, tak.
A najdroższe nożyczki, jakie kupiłeś, to za jaką kwotę?
Więc jestem teraz dystrybutorem na Polskę nożyczek, więc mam troszkę lepsze ceny, ale pamiętam, że nożyczki, które jeszcze jak nie miałem takich możliwości, to chyba kosztowały około tysiąc siedemset złotych.
Przez dwanaście lat pracowałeś u kogoś na swoje dobre imię, zdecydowałeś się jednak odejść. Byłeś pewien, że ci się uda?
To znaczy odejście moje było spowodowane tym, że się zakochałem i, i myślałem, że to jest ta jedna pani. Okazało się, że jednak nie, więc tu, ale to myślę, że w życiu wszystko miało mm, jakieś przesłanie, tak miało się stać.
Wszystko ma swoją przyczynę, prawda?
Dokładnie, wyjechałem do Krakowa, e, znaczy chciałem wyjechać do Krakowa, tam działać na rynku krakowskim, już nawet byłem na rozmowach o pracę, e, ale tak się stało, że, że, że się stało jak się stało.
Mhm.
E, dzięki temu zostałem w Tarnowie. No i stworzyłem najpierw pierwszy salon na sześćdziesięciu metrach. Teraz już po sześciu latach stworzyłem pierwszą akademię, która ma dwieście trzydzieści metrów. No i teraz kolejne miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy, stricte przygotowane tylko i wyłącznie pod szkolenia, gdzie tylko się odbywają zajęcia dla adeptów, gdzie ich uczę fryzjerstwa.
A w jaki sposób ty odkryłeś, że nadajesz się do tego, żeby dzielić się swoją wiedzą z innymi? Bo nie każdy potrafi.
To znaczy, wiesz co, Będąc jeżdżąc na szkolenia, zacząłem obserwować też innych edukatorów, jak podchodzą do nas, ile można się nauczyć, ile poświęcają energii. I u mnie adepci, którzy są na szkoleniu, wiedzą, że jak prowadzę szkolenia, to nie ma możliwości, że godzina osiemnasta kończymy i idziemy do domu. Zasada jest taka, że dopóki nie, nie wykonamy prawidłowo programu szkoleniowego i nieważne, że ktoś, nie wiem, mam założenia, że dzisiaj robimy cztery strzyżenia, to mm, dla mnie bardzo ważne jest to, żeby je wykonać prawidłowo i nie klepię po ręku i mówię po barku i mówię super, jest cudownie, tylko do momentu, kiedy nie wykona ktoś tego prawidłowo, no siedzimy dopóki nie wykona tego tak, jak powinno być. No najpóźniej wyszedłem z adeptami o wpół do chyba trzeciej w nocy, więc już wymęczeni, wtedy im też tłumaczę, że kiedy jest takie wielkie zmęczenie, wtedy tak naprawdę oni się wzmacniają i jest to ten moment, kiedy um, przychodzi do sukcesu. Słuchając um, ludzi, którzy motywują, e, oni zaczynają liczyć w momencie, kiedy czują ból.
Tak.
I to ja myślę, że wtedy też tak jest we fryzjerstwie.
Czyli włamuje się tutaj taki element trochę coachingu, prawda?
Jak najbardziej. Ja jestem, powiem Wam szczerze, po przeczytaniu takiej książki Murphy'ego, Potęga podświadomości, moje życie się zmieniło na osiemdziesiąt plus. Zacząłem swoje myśli skupiać na pozytywnych rzeczach. Przykładem jest teraz na przykład występ na międzynarodowej scenie, bo wypisałem sobie na kartce kiedyś, że będę występował na międzynarodowej scenie, będę szkolił fryzjerów. Wyobrażałem sobie. Dwa tygodnie później dostałem telefon, że będę tworzył kolekcję na cały świat do pięćdziesięciu dwóch krajów, więc <laughs> ja po prostu wierzę.
Wow. Tak, z z one Concept, tak? To z tego pokazu wróciłeś.
Tak, tak, dokładnie. Dla marki z one Concept na międzynarodowej scenie już za tydzień e, będę szkolił stu fryzjerów z całego świata, a kolekcja pojawi się w pięćdziesięciu dwóch krajach, gdzie na pięć fryzur dwie są moje.
Jesteś jedynym Polakiem, który tam bierze udział?
Yy, znaczy tak, edukatorzy z Polski też wyjeżdżają na te, na, na te szkolenia, yy, ale teraz tworząc tą kolekcję, yy, tak jest, w tym roku jestem yy, jedynym Polakiem, który to tworzy.
Sebastian, a miałeś kiedykolwiek kompleksy, że pochodzisz właśnie z małego miasta, jakim jest Tarnów?
Nie, jak widzisz, tworzę miejsce, już w marcu otwieramy kolejny salon i właśnie ja jestem trochę innej zasady. Czemu mamy my stąd uciekać, jak my możemy coś tu tworzyć? Jeśli każdy z nas będzie uciekał z miasta, to to miasto zginie. No, z tego, co patrząc na, na to, co się dzieje, to mogłoby tak się stać. Ktoś mi powiedział, że jestem patriotą tarnowskim. Ja mówię, wiesz co, ja stwierdziłem kiedyś, bardzo znam się dobrze z Michałem Wawrzyniakiem, motywatorem, myślę, że kojarzysz osobę, coach Mike.
Może jesteś nadzieją dla tego miasta, co? Tak.
Jest to osoba, która też mnie inspiruje i powiedział kiedyś tak, że czemu on ma jeździć, skoro wszyscy mogą przyjechać do mnie. I też tak sobie założyłem, że przecież tak naprawdę jest teraz możliwość, e, możliwość, że na jeden dom przypadają dwa auta, więc e, tak naprawdę e, można podjechać i wszędzie się dostać, gdzie chcemy.
Tak.
Są możliwości autobusowe, pociągi, także jak ktoś chce. Przykładem jest ludzie, którzy do mnie przyjeżdżają, przyjeżdżają po osiemset dziewięćset kilometrów, jak na przykład ostatnio z Świnoujścia, czy na przykład z Anglii potrafią ludzie przylecieć do mnie się szkolić, więc myślę, że jak ktoś chce, nie ma problemu.
Czujesz się marką?
Czuję się marką, bo dbam o to, żeby ten brand nasz szedł do góry. Cały czas tworzymy nowe projekty, żeby ułatwiać fryzjerstwo ludziom. Od linijek po różnego rodzaju klipsy, akcesoria fryzjerskie markowane naszą brandem, także jak najbardziej, myślę, że tak.
No to w zeszłym roku, Sebastian, brałeś udział w dwóch konkursach. Obydwa wygrałeś. Kreator, kategoria Beauty Life i Mistrzowskie Cięcie organizowane przez telewizję T V N. Lubisz konkurować?
To znaczy nie, wiesz co, ja przez y, chyba dwanaście lat nie brałem udziału, bo pamiętam, że z swojego czasu brałem udziały w różnego rodzaju tam konkursach i mm, ja miałem wrażenie, że to jest nie fair i się zraziłem do, do tego.
Mhm.
E, ale no, chciałem coś się też sprawdzić, tak? I przychodzi taki czas, że trzeba też coś zrobić dla siebie. I mimo tego, <clears throat> bo jeszcze wcześniej, rok wcześniej startowałem też w Kreatorze i wtedy zdobyłem trzecie miejsce i powiedziałem, że dopóki nie zdobędę pierwszego, będę startował, aż nie wygram tego, więc no i startowałem rok później.
Mhm.
<clears throat> No i co, wygrałem. <laughs> Bardzo się cieszyłem z tego powodu, bo w tamtym roku, dwa lata wcześniej, kiedy nie wygrałem, miałem takie, myślę, jeszcze Ania do mnie, byłem zawiedziony, że nie wygrałem i Ania dobrze mówi do mnie, że słuchaj, ale jakbyś od razu wygrał, to, to by ci ten, skrzydełka poszły do góry, ale w tym roku, kiedy startowałem rok później, powiedziała mi, że jeśli nie wygram, to jestem słaby.
<laughs> Czyli nie ma to jak motywacja żony, prawda?
Także wiesz, także dokładnie.
A co się zmieniło po wygranej w takim medialnym konkursie, jakie było Mistrzowskie Cięcie?
Wiesz co, no dostałem dużo ofert y, współpracy z markami. Ja współpracuję z marką z z.one Concept i pod tą marką mogę szkolić, ale pojawiły się różne firmy, które chciały mnie porwać. No już wcześniej jakieś tam propozycje oczywiście były, teraz jeszcze bardziej, bo wiadomo, jest to też um, bardzo medialne, więc też mógłbym pomóc tym firmom w rozwoju ich. Um, ale tak poza tym, no to co, szkolę więcej fryzjerów, jeżdżę po całym świecie, bo teraz Norwegia, ten Mediolan, czy projekty też teraz jesteśmy w trakcie rozmowy do wyjazdu do Stanów i szkolić tam fryzjerów w Stanach, więc jak najbardziej myślę, że też to mi pomogło. No i jestem bardziej rozpoznawalny, tak, bo też idąc gdzieś, nie wiem, będąc na lotnisku w Katowicach czy w Warszawie, podchodzą do mnie ludzie, czy w sklepach, i mówią, że skądś pana znam, albo mówią o, z mistrzowskiego cięcia, tak?
Mhm. Tak, to musi być bardzo miłe.
Także jak najbardziej moja twarz zrobiła się bardziej rozpoznawalna.
A jak reaguje środowisko na to, że po prostu osiągasz sukces?
Wiesz co, patrząc na to, co na Facebooku, kiedy wrzuciliśmy post o wygranej, dostałem z całej Polski tyle od bardzo znanych stylistów w ogóle, u których ja kiedyś się szkoliłem i kiedy mnie oni inspirowali. Dostałem pochwałę i życzenia, no, osobiste, telefoniczne. Bo w momencie, kiedy w telewizji pojawiło się, że wygrałem, to po prostu telefon jak na gorącej <laughs> linii zero siedemset. Także wiesz, no ogólnie no miło, miło. Także działo się, fajna sprawa.
Mhm.
Do tej pory mówią, że są rzeczy, które robię, że są inne, nie są takie tuzinkowe. Tworzę kolejne projekty, które za niedługo się też będziesz mogła przekonać, co, co tworzę, więc znów nie klasyczne, żeby przełamać bariery, bo myślę, że o to chodzi we fryzjerstwie również.
Ale miałeś kiedyś wątpliwości do tego, co wprowadzasz?
Znaczy nie, ja zawsze mm, tworzyłem swoje jakieś pierwsze kolekcje typu e, Psychik czy tam e, Cyrkiel, to też były kontrowersyjne i podążam to.
Tak.
To taki ja jestem, to jest moje i tego mi nikt nie zabierze, tak? Nie będę tam podporządkowywał się pod, pod normy i zasady, e, bo komuś mam się przypodobać. Najważniejsze, żeby być sobą i to jest najważniejsze moim zdaniem.
Mhm. Sebastian, często przy- przyznajesz do tego, że chcesz być ikoną fryzjerstwa. Ile lat musimy jeszcze czekać?
Wiesz co, ja myślę, że rzecz, którą stworzyłem, czyli tą fryzurę dymiącą, to ona zaistniała na całym świecie, bo nikt czegoś takiego nie stworzył, żeby włosy dymiły, bo włosy jednak jest czymś, co jest materią, która się pali, a ja potrafiłem świeczką ingerować w to i żeby się dymiło, więc jak najbardziej myślę, że już jest to znane i pokazane na całym świecie, ale no będę tworzył. No chodzi o to, żeby po prostu ikona polega na tym, żeby tworzyć rzeczy i o nich się, żeby się ludzie inspirowali. Ja mam nadzieję, że bardzo dużo fryzjerów zainspirowałem i kiedy nadal jeszcze jak pokażę ten filmik, to jest coś, co...
Imponujące, prawda?
Tak, dokładnie. No, wiem, że nikt czegoś takiego na świecie nie stworzył, więc to jest dla mnie czymś wyjątkowym.
Mhm. Sebastian, a wyobraź sobie, że jesteś przez miesiąc ze swoją rodziną na wyspie i nie możesz strzyc. Co wtedy zrobisz?
Mhm. Znaczy ja, ja też lubię odpoczywać, Róża, to nie jest tak, że...
Naprawdę?
<laughs> To nie jest tak, że ja tylko, wiesz, szczerzenie, nie, jak najbardziej, wiesz, ja też dążę do tego, żeby mógł sobie, żeby mógł...
Czyli balans jest też ważny.
Nie, oczywiście, no wiesz, ja też mam swoje jakieś tam marzenia odnośnie, nie wiem, urlopów, wyjazdów. Teraz niestety muszę, niestety poświęcać się dużej części pracy, żeby dojść do tego etapu życia, jaki chcę mieć, jaki chcę mieć w, na co dzień, tak?
Mhm.
Więc tutaj...
Czyli zakładasz, żebyś wytrzymał bez strzyżenia miesiąc?
Nie wiem, <laughs> nie miałem takiej sytuacji nigdy. Wiesz, zazwyczaj dwa tygodnie mam urlopu, więc jak wyjeżdżamy, więc ciężko mi powiedzieć, jak to jest miesiąc. Nie wiem, no pewnie bym może tam sobie coś szukał dorobić. <laughs> Nie, nie, poważnie nie wiem. Nie miałem takiej sytuacji, więc Więc yy, nie mogę się wypowiedzieć.
A myślisz, że jesteś bardziej artystą, stylistą czy szkoleniowcem?
To znaczy, wiesz co, na co dzień w salonie pracuję z klientkami bardzo klasycznie, tak? osiemdziesiąt moich klientek to są klientki, które lubią klasyczne formy, bardzo stonowane, nie takie awangardowe, bo formy, które tworzę, kolekcję na przykład tą Outside, którą stworzyłem, która jest inspirowana obrazem z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, e, z tą z pikselizacją, e, nie jest czymś, co klientka użytkowo będzie mogła chodzić na co dzień do pracy, tak?
Tak.
To, to są formy kolekcyjne. Co innego jest e, rozdzielenie salonu, co innego jest rozdzielenie szkoleń i pokazów, więc to są w ogóle inne, odrębne tematy, jakby tu rozdzielić szkolenia, to są, skupiają się na tym, żeby wyedukować jak najwięcej, żeby fryzjerzy się nauczyli, tak? Jak widziałaś, pokazałem Ci też materiały, jakie przygotowujemy dla fryzjerów, czyli odbudowy mięśni, bo e, budowę czaszki, budowę włosa, inne, czy wiesz, typu terminologia fryzjerska prawidłowa, bo często fryzjerzy nieprawidłowo się posługują językiem fryzjerskim, więc wiesz, tego...
Tak, rozumiem. Tak. To ty stworzyłeś, prawda?
Tak, tak. Wiesz, oczywiście e, inspirowałem się, bo ja też latam do Londynu, szkolę się z najlepszymi też akademiami na świecie e, i to nie jest tak, że tylko ukrywam, bo ja nawet kiedy wyjeżdżam, mówię do fryzjerów, którzy do mnie się szkolą, jeśli mają tylko ochotę, jak najbardziej, wiesz, mogę, możemy razem, pomogę im, żeby, bo nie każdy zna język, nie każdy wie, jak się tam dostać. E, ja też jak pierwszy raz, pamiętam, zbierałem pieniądze na e, taką bardzo znaną akademię w Londynie, która jest Sassoon.
Mhm.
To też bez języka, jedynie co umiałem chyba trzy słowa, yes, ok, of course, tak, albo go.
No.
No, powiedzmy tylko na ten i, i pojechałem i, i też uczę fryzjerów tutaj, kiedy są u mnie, jeśli będą znali prawidłowo tylko terminologię, to nawet kiedy będą, uczę ich też rysunków technicznych czytać, że nawet jakby bez języka pojechali za granicę do dobrych akademii i kiedy dostaną rysunki techniczne od edukatorów, będą wiedzieli, jak to stworzyć.
Tak.
Więc tym się też różnimy, że mamy cały czas pieczę nad naszymi adeptami, że patrzymy, co się dzieje, bo mamy taką grupę stworzoną fryzjerów, którzy u mnie się regularnie szkolą i cały czas patrzymy na ich rozwój poprzez testy, które rozwiązują, bo to też tutaj są testy, rozwiązują fryzjerzy, różnego rodzaju materiały dostają do edukacji.
Sebastian, bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę. Zachęcam do subskrybowania kanału Możliwe.
Ja również dziękuję za spotkanie. No i teraz przechodzimy do pracy. Już wiem, jaki masz kształt twarzy, jakie masz włosy. Przejdziemy teraz do pielęgnacji i zaraz przejdziemy do jakichś cięższych ruchów nożyczkami. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję.